Ryszard Józef Monkos. Wybacz mi, Panie. Część druga. Düsseldorf, styczeń 2019. Jak słodko się umiera, gdy strach i żałość zniknie, a miłość w ostatnią naszą godzinę nas wspiera. Nam została jeszcze tylko jedna godzina, ale gdy ta jedna godzina będzie szczęśliwą godziną, to jest dużo, co nam zostało. To nie miara czasu rozstrzyga, tylko miłość, która w nas spoczywa i do drogi wzywa. A gdy zobaczysz światełko na końcu tunelu, przejdź przez nie, przez nie przeszło już wielu. Po kolana brodzę w mojej rzeczywistości. Przychodzę i odchodzę z tej teraźniejszości. Jak długo i dokąd mam iść przed siebie? Ciągle przed siebie brnąć i zawsze być w potrzebie, w potrzebie moich uczuć i myśli, daleko rozwianych przez wiatr. Nie, to nie jest mój świat, w którym obecnie żyję i czasami sam przed sobą się kryję. Nie rozumiem tego świata, może i nie muszę, ale wybaczcie, ja ten świat zrozumieć chcę. Szukając spokoju ducha, uciekam się do granic starego i nowego świata, gdzie wszystko jest i nic. Tam, gdzie przeszłość pozostała i tam, gdzie teraźniejszość serce moje złamała. Myśli z przeszłości pozostały, gorzkie i miłe wspomnienia i teraźniejszości gruzu zwały i ludzkie cierpienia.
Pomimo tego wszystkiego staram się spokój ducha zachować, z życia mojego upokorzonego zebrać dobro i je przechować. Komu bije dzwon, ten dźwięczny na wieży, komu włosy pokrył szron i siwizną skronie śnieży. Ten dobrze wie, co oznacza dzwonu dźwięk, co starością się zwie. Przeszłość wypisana na twarzy, w pamięci każdego wyryta, tęsknota i obawa zarazem w sercu głęboko ukryta. Po całym ciele, gdzie kropla ostatnia krwi docieka, stary człowiek ma myśli wiele w jego życiu, które w dal ucieka. Komu bije dzwon, ten myślami ze mną jest, ten zrozumie strofę mą, którą życiem zwą. Jak tu cicho dokoła, jaką smętną sieć tka los. Żaden głos cię nie zawoła, żaden nie dosięgnie cios. Na skraju rozpaczy i krawędzi przepaści ktoś twą twarz zobaczy i o tobie zaśni. Zaśni o twej doli i niedoli, o strumieniu łez płynącym, o tym, co cię cieszy, a co boli, o płomieniu, płomieniu gasnącym. A ty nie będziesz o tym wiedział, że ktoś w burzliwą noc na swym łóżku zapłakany siedział i o tobie toczył myśli moc. Płochliwy półmrok dokoła i te gromnice jak sępy, ta cisza, która cię woła i myśli srogich zastępy. Nie usłyszysz ciszy wołania, ani ona twych słów nie usłyszy, więc daremne są twoje starania przy świecy, która ciężko dyszy.
Ze spuszczoną głową powoli podchodzisz do okna nieśmiało. Spójrz do lustra na ścianie, a zobaczysz siebie i cichutkie głosu wołanie, które należy też do ciebie. Gdy poznasz już tożsamość twoją, poznasz też siebie samego i to, czego inni się panicznie boją, okaże się odwagą serca twojego.